W połowie marca odbyło się spotkanie członków Koła Miejskiego P Z W w Trzciance, podczas którego zarząd podsumował miniony rok i złożył sprawozdanie z działalności.
Dla wędkarstwa ten rok dla naszego koła był wyjątkowo dobry, ponieważ wróciły do nas dwa jeziora, Bąblino i Mositko. Dodatkowo kontynuujemy współpracę z podmiotami, to co było w latach ubiegłych, zarybiamy. Mamy dobrą współpracę z zarządem powiatu, z gminą Trzcianka. Użytkujemy i tutaj w gmachu Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej biuro. Mamy też dzięki dobrej woli pana burmistrza garaż nad jeziorem Sarcz, gdzie trzymamy łodzie. Społeczna Straż Rybacka też ma swoją łódź, także cały rok uważam za szczególnie dobry.
Podczas spotkania podpisano dwa ważne porozumienia ze Stowarzyszeniem Ludzi Kreatywnych Pokrzywa oraz z Zarządem Koła P Z W Lubmor w Trzciance. Następnie przyznano szczególne wyróżnienia: tytuł Przyjaciela Koła Miejskiego P Z W w Trzciance, które otrzymali Tadeusz Teterus, starosta czankowsko-trzcianecki, Krzysztof Czarnecki, burmistrz Trzcianki oraz Edward Joachimiak, przewodniczący Rady Miejskiej Trzcianki.
Ta współpraca wygląda na tą chwilę dobrze. My jako gmina Trzcianka udostępniamy jeden hangar nad jeziorem Sarcz, tak żeby nasi wędkarze mogli swoje jednostki pływające pozostawić w okresie, kiedy nie korzystają z tego. Ponadto organizowane są przez koła zawody wędkarskie. My się tutaj włączamy na zasadzie przeznaczenia pucharów, jak i też w trakcie roku jest prowadzone zarybianie. Już drugi rok z rzędu wpuszczane są rybki do tych jezior, gdzie koła zawiadują tymi akwenami wodnymi i pewnie będziemy przez najbliższe lata tą współpracę poszerzać. Z kolei my się cieszymy jako władze samorządowe, że są stowarzyszenia u nas działające prężnie, że są ludzie, którzy chcą się spotykać, że są ludzie, którzy chcą wypoczywać i to wypoczywać aktywnie, jak i też widzimy, że starsze pokolenie jest zainteresowane tym, aby swoje zamiłowania przekazywać młodszemu pokoleniowi i właśnie między innymi ogródki działkowe, jak i też wędkarze chcą przeprowadzić różne konkursy i aktywniej włączyć młode pokolenie w pasję wędkowania.
W roku ubiegłym po raz kolejny została przeprowadzona akcja zarybiania wód. Do poszczególnych jezior zostały wpuszczone następujące gatunki i ilości ryb. Jezioro Sarcz: węgorz dwadzieścia kilogramów, szczupak narybek letni dziesięć tysięcy sztuk, sandacz narybek letni dwadzieścia pięć tysięcy sztuk, sum pięćdziesiąt kilogramów, szczupak narybek jesienny dwieście kilogramów, lin dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Jezioro Okunie, karp sto pięćdziesiąt kilogramów. Jezioro Mositko, lin czterdzieści kilogramów, szczupak dwadzieścia kilogramów, karp pięćdziesiąt jeden kilogramów, jaś pięćdziesiąt kilogramów. Jezioro Bąblino, szczupak dwadzieścia kilogramów, płoć trzydzieści kilogramów, okoń osiemdziesiąt kilogramów. Ogółem wpuszczono dziewięćset sześćdziesiąt jeden kilogramów oraz trzydzieści pięć tysięcy sztuk narybku.